Chyba sam jestem w całym sklepie. No na pewno drożej niż w Polsce. O, tutaj są w razie czego zdrowe te ślimaki po trójce i... Cześć Wam. Wczesna pora jak na lokalne warunki, czyli jeszcze nie ma 7 rano, a ja właśnie wybieram się do sklepu. Będzie mniejszy ruch na drodze, a ja nadal się przyzwyczajam do jazdy po niewłaściwej stronie. Będę mógł Wam pokazać, jakie są ceny w sklepach spożywczych tutaj na Cyprze i będziecie mogli sobie porównać zarówno z odcinkiem z Bułgarii, który przygotowaliśmy kiedyś, jak i z cenami, które są w tym momencie w Polsce. Słuchajcie, udało się dojechać, więc za mną tutaj już jest wejście do Lidla. Ruszam i spróbujemy porównać ceny. Pita 4 sztuki za euro 45. Tutaj croissanty po 99 groszy. Pączki po 59. Najróżniejsze. Chleb po 2,38 lub 1,75, 1,77. A takie coś można też znaleźć w Bułgarii. Tutaj kosztuje 1,19. W ogóle jest tak wcześnie, że chyba sam jestem w całym sklepie, plus dwie osoby z obsługi. Jabłka czerwone 2,29. O, te kojarzę. Pink Lady 4,75. Mamy jeszcze kasztany 8,39. Gruszki 2,35. Borówki za 4,65. Zobaczcie, ile soków najróżniejszych. Pomarańcza. Za jakiś miks z granatem. Tutaj brzoskwinia, jabłko, pomarańcza, marchew. Także kombinacji jest dość sporo. Będziemy próbować. Indyk po 3,35, boczek po 1,55. Sery wszelakie 3,99. Mozzarella 1,99. Teraz poszukamy jogurtów. No, nie widzę tych naszych. Gdzieś będzie trzeba je znaleźć. Jogurty, żeby dzieciaki miały. Widzę tylko takie. Owocowe safari. To nie. No, ciężko będzie porównać. Aha, te są po 99 groszy.
Ale są malinowe, trudno. Wystartujemy z tym. Ale dla dzieciaków nie widzę tych z żelkami, drażami, więc chyba będę musiał wziąć to. Majonezy po 3 lub 2,25, a ketchup taki duży po 5,45, a taki mniejszy po 1,79. Natomiast my musimy zwracać teraz uwagę na to, czy przypadkiem nie ma w nim kukurydzy, bo okazuje się, że do ketchupu dodawana jest kukurydza. Jajka 3,24 lub 3,34. Mleka sojowe, migdałowe, ryżowe, cytrynka, taka duża lub taka mała, po 49 centów. Oliwa. Oczywiście trzeba by poszukać oliwy, ale są strasznie duże. Biorę taką za dychę. W ogóle z ciekawostek, jak się spojrzy na napisy, to jest po grecku i jest pod spodem po angielsku. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że jest tu bardzo dużo ludzi z Wielkiej Brytanii. No i też turystyczny region, więc łatwiej im po prostu jest podać nazwę dodatkowo po angielsku, żeby ludzie sobie poradzili po prostu sami. Makaron. To jest duże opakowanie, 1 kg. To jest małe opakowanie, pół kilograma za 68 centów. Tutaj mamy jeszcze te pozostałe makarony, najróżniejsze. Dżemy takie duże po 1,99. Pomidory 2,45, a takie znamy 2,75. Chipsy 1,98, 1,55, tutaj za 1,15, 2,25. Znalazłem pasatę, którą kupujemy za 99 lub 79. Także jesteśmy coraz bliżej możliwości zrobienia spaghetti dla Filipa. Duże ręczniki za 2,35. No i papiery toaletowe za 6,19, 7,19. Tutaj nuggety z kurczaka 2,99. Tutaj gdzieś jeszcze frytki widziałem za 3,15 lub tutaj za 2,39. No i są burgery w ogóle gotowe. I takie 6 sztuk za 7,99, a gotowe za 3,99. Pela z owocami morza 750 gramów za 4,99. No i standardowe pizze z Lidla 4,79 za dwie sztuki oczywiście. Tutaj za 3 jest 7,49. Można kupić chyba lód 3,25 za wielką torbę. No i oczywiście różne owoce i lody. Udało mi się znaleźć sól. Za 79 centów mamy 0,75 kg. I mam jeszcze taką mniejszą za 1,29. Chyba wezmę tą mniejszą, bo tyle soli przez wyjazd zużyjemy raczej nie. Ok, takie zakupy jak tutaj widzicie. Ja to zaraz będę wypakowywał, przepakowywał. Plus jeszcze tutaj mamy papiery. Wyszły 106 euro. Dużo, mało, ciężko określić. No na pewno drożej niż w Polsce. Teraz jesteśmy w ogóle w Metro, bo widzicie już, że zmieniliśmy sklep i teraz będziemy robić rozpoznanie, jakie tutaj są ceny. Jabłuszkowy sok, ile kosztuje?
155.
1,55. Dobra, rzucamy. Filip znalazł to, co lubi, czyli jego chrupeczki. Dorzucamy do zakupów i ruszamy dalej.
Zaskoczenie!
O, i nasze chrupki ryżowe. Euro 60 za paczuszkę. Weźmiemy od razu dwie, bo to szybko schodzi. I ruszamy dalej. Jeszcze cofam się, żeby nagrać cenę. Euro 95 za butelkę, a butelka ma 1,5 litra. A tutaj faktycznie czarna 0, czyli buteleczka 1 euro. Ale jakie malutkie, 150 ml. Chyba Domince weźmiemy jako ciekawostkę. Dobra, zapakuj. To jest bez cukru. Musimy znaleźć taką tylko z cukrem. Normalną. O właśnie, spójrzcie jakie śmieszne. 70 za tą malutką, a 72 za dwa razy większą. Ma to sens? Nie ma sensu. Nawet znaleźliśmy takie chrupki. To jest niby mleko, to mleko jest przetworzone, więc możliwe, żeby Filipowi przeszło. Sprawdzimy i będziemy weryfikować. Tutaj ten drugi też sprawdzę. Co on tutaj ma ciekawego. To samo praktycznie, tylko inaczej wygląda. 2,59, 2,59. Dobra, jeżeli ktoś je 7 Daysy po 0,85, to tak samo tutaj mini po 1,45. Baterie normalne
Zobaczcie, jaka mini, zobaczcie, jaka gruba, zobaczcie, jaka chuda.
AA za 6,75 AA. Dobra, idziemy dalej. Dobra, sos do ryżu Uncle Bensa 3,19 i 3,20 za taki mały majonez.
A 5 za taki duży. To wezmę ten duży.
A taki?
Keczupy. O, tutaj mamy Heinza 3,48 za taki, który kupujemy. Filip znalazł chipsy, które można porównać. 1,99 za paczkę, 160 gramów. Różne chipsy w podobnych cenach. 130 gramów 1,85, 160 1,99. No, znaleźliśmy lody. Arbuzowe są bezcenne, wiemy, że je możemy, natomiast KitKaty 6,75. A tutaj te też są bezcenne. No i znalazłem też coś, co się w miarę dobrze nam sprawdzało, czyli gyros z kurczaka. I mamy też gyros z wieprzowiny. Także weźmiemy awaryjnie do zrobienia jakiegoś szybkiego jedzenia. Pork burgery 3,75, czyli to będą po 5,25. Przynajmniej na to wygląda. O, tutaj mamy jeszcze makarony najróżniejsze. 1,59 za pół kilo makaronu. A tutaj mamy ryż, jakiś basmati. Najczęściej go kupujemy, ale nie widzę. Natomiast widzę, że są jakieś szybkie ryże gotowe do zalewania albo tylko samego podgrzewania. No jest ryż basmati, ale to jest Ben's Original, czyli trochę droższy niż standardowo. Natomiast tutaj mamy 2,95 za ile? Za pół kilograma ryżu. No zobaczcie, całkiem fajna sprawa. 1,99. Gotowe w 2 minuty. To jest czysty ryż. Tutaj są jakieś inne jeszcze przekąskowe. Tutaj tak samo. Chili, limonka, pikantny, basmati. Całkiem fajna sprawa. I tutaj jest też czysty. No, miałem sobie jeszcze kupić pesto, tutaj 4,29, ale znalazłem jakąś specjalną promocję dzisiaj, więc bierzemy z promocji. To jeszcze drugi poziom. Detergenty, dezodoranty, tak, kosmetyki, szampony. To tutaj jeszcze wejdziemy na górę, na drugi poziom i później zejdziemy po lody. I jedziemy. Już zaraz będziemy na piętrze. No tak, jest jakiś bar. A tutaj mamy chemię, detergenty. My będziemy szukać jakichś kapsułek albo płynu małego do prania.
Żel do mycia Dove 3,85, taki większy 3,59, sztyfty 2,39, 2,39, 2,39. No, jakichś takich małych nie ma tych płynów. Najmniejsze 15 prań, 5,75. Mamy tutaj kapsułki 11,90, 11,15, 45. No jeszcze jak ktoś tak samo jak ja nie wziął maszynek do golenia, 2,45, nawet 1,70. Chociaż to pewnie będzie bolało. Aż w okolice jakieś 3,45. Dobra, teraz przechodzimy przez całość, żeby dojść do zejścia, które jest po drugiej stronie. Tutaj jeszcze po drodze są zabaweczki, puzzle. Można sobie, o, nawet mleka dziecięce są. Aż z ciekawości zobaczymy. 19 za 10. To wszystko zależy od tego, jakie kto potrzebuje. Ale widać, że wybór jest. Kaszki tak samo. O, tutaj są w razie czego zdrowe przekąski, też dobrze wiedzieć. Te ślimaki po trójce i 1,65.